Siemaneczko, witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób zamarynować piersi z kurczaka, a później oczywiście je uwędzić. Zanim będę marynował, zaparzę sobie przyprawy w gorącej po prostu wodzie. Do tego będę potrzebował litrowy pojemnik, a jakie przyprawy już Wam pokazuję. Ziele angielskie. Nie wiem, ile tu jest, około 20 kulek, może 30 kulek, zobaczcie. Liść laurowy. Tak trochę, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10. Około 10, 12 liści. I jako że lubię tymianek, damy trochę tymianku. Takie 3 płaskie łyżki. Może nie takie do końca płaskie. <laughs> Teraz zaleję to wszystko wrzątkiem. Przemieszam, odstawię na zewnątrz do wystudzenia. Przygotowałem sobie wagę, przygotowałem sobie wiaderko. W wiaderku jest już 5 litrów zimnej wody prosto z kranu. Plus do tego ten litr wody gorącej, którą zalałem przyprawy, to razem jest 6 litrów. 6 litrów wody. Sól. Jaka sól? Zwykła sól do... Tu piszę, że to jest sól do gotowania. Taką będę używał. Prawdopodobnie to jest sól niejodowana. 80 gram soli na każdy litr wody. To jest razem 480 gram soli. Zobaczcie, 480 gram soli. Sól wsypujemy do wiaderka oczywiście. Trzeba ją porządnie wymieszać. I jeszcze do tej solanki dodam trochę czosnku. Tu jest 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 małych ząbków czosnku. Zmielę je oczywiście sobie w blenderze.
Te piersi z kurczaka później będę parzył, dlatego że nie robię tego pierwszy raz, już robiłem dużo razy i po prostu doszedłem do wniosku, że piersi parzone są bardziej soczyste, jak tak powiedzmy dopiekane w wędzarni. Więc po prostu będę parzył piersi. Sól już się ładnie rozpuściła. Teraz wszystkie piersi trzeba je po prostu pooglądać, czy nic, coś takiego na przykład jak odstaje, trzeba to, ja to po prostu zerwę i wszystko ląduje. Oglądałem je już wcześniej. Były w miarę czyste i ładne, ale gdzieś tam jeszcze coś będzie, to po prostu trzeba to odciąć. Wszystkie piersi lądują teraz po prostu w wiaderku. Wiecie co, jeśli chcecie, możecie sobie również zrobić to bez żadnych przypraw. Dajcie samą sól. Zróbcie sobie raz tak, raz tak i będziecie wiedzieć, o co chodzi. Robiłem po prostu kiedyś bez przypraw, tylko dawałem sól i uwierzcie mi, również wyszły bardzo dobre. Więc jak uważacie, dajcie sobie przyprawy lub nie. O, nawet nie liczyłem, ile tych piersi jest. Jedne są mniejsze, drugie są większe. Tak jak mówię, później je po prostu sparzę w wodzie. Też Wam oczywiście pokażę, jak ten proces parzenia u mnie wygląda, jak po prostu ja to robię. Ja myślę, że to jest nic trudnego, ale wiadomo, jeśli się nie ma jakiegoś tam doświadczenia, nikt wcześniej tego nie robił, to będzie Wam trudno, ale ja Wam pomogę. A więc nasze piersi już sobie pływają w solance. Jak przyprawy ostygną w tym litrowym naczyniu, też je oczywiście tutaj wleję. Widzimy się jutro wieczorem, gdzieś tak za 24 godziny, 26, za 26 godzin myślę, 26-27 godzin.
Będą się po prostu marynować w tej solance z przyprawami. Jutro je wyciągnę na haki do wstępnego ususzenia w domu. No i w środę, dzisiaj jest poniedziałek, i w środę rano po prostu będę wędził. Też Wam pokażę moją wędzarnię. Nie wiem, czy wszyscy, którzy oglądają, już widzieli. Będę wędził w mojej małej drewnianej wędzarce. Także wszystko Wam pokażę później. Czy o czymś zapomniałem? Aha, jeszcze dodam, wiecie co? 2 łyżeczki cukru. Dwie takie łyżeczki cukru. Jeszcze jedną, 3 łyżeczki cukru. Oczywiście cukier też należy rozmieszać. Jeszcze będę dzisiaj mieszał te piersi, bo wiadomo, trzeba te przyprawy tutaj wlać. Minęło kilka godzin. Mój wywar już jest zupełnie zimny. Po prostu wlewam go tutaj do tych piersi. Przemieszam je delikatnie. One się fajnie tym tymiankiem tak oblepią. Zobaczycie zresztą efekt końcowy. Szkoda, że nie będziecie mogli spróbować, ale będą naprawdę przepyszne piersi z kurczaczka. Tak jak już wspominałem chyba, nie wiem, nieraz tak robiłem. Naprawdę niebo w gębie, jak to się mówi. Pyszne. Pięknie zalewa, pachnie. 24 godziny. Wstawiam to teraz do garażu. W ciemne miejsce, najchłodniejsze jakie mam. I w sumie to wszystko. Widzimy się jutro, jak będę wieszał je na hakach.
Jak widzieliście, zlałem tą solankę. Tak wyglądają piersi. Fajnie obtoczone są w tym tymianku. Bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że Wam też. Teraz daję je po prostu na haki. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda, chociaż nic tutaj nie ma <laughs> nadzwyczajnego. Tak w ogóle to minęło jakieś 20, myślę 7, około 26-27 godzin, od kiedy wrzucałem te piersi z kurczaka do marynowania. Teraz je sobie wszystkie, ja sobie zawsze je wieszam w ten sposób na rancie tego wiaderka. Jeszcze mi wstępnie ociekną trochę, nie będą po prostu mi kapać na podłogę. Chociaż oczywiście na podłogę też sobie pościelę jakiś karton. Znajdę na pewno coś takiego. I będę je wieszał w pokoju, w temperaturze tak zwanej pokojowej, do takiego wstępnego osuszenia tych piersi. Co mi to da? Da mi to, że te piersi z kurczaczka, one nabiorą temperatury takiej pokojowej. Nie będzie takiego skoku temperatury. Wtedy one szybciej oddadzą wilgoć na zewnątrz, co mają. No jeszcze w domu trochę się osuszą, wiadomo. Jeszcze wam pokażę urządzenie. Pokazywałem już w którymś odcinku. Urządzenie, które pomaga mi w osuszaniu różnych wędlin. Tak samo ono będzie <laughs> działać, jeśli chodzi o te piersi. Za chwilę wam wszystko pokażę. No dobrze, widzimy się przy moim akwarium.
No jak widzicie, tak to wygląda. Piersi się nie stykają ze sobą. Moje akwarium z krewetkami. Zobaczcie. <laughs> Mówiłem Wam jeszcze o urządzeniu, którym się wspomagam. To jest urządzenie, które ściąga wodę z powietrza. Ma tutaj taki zbiornik. 2,5 litra, myślę. Około 2,5 litra. Pomaga mi to urządzenie w osuszaniu wędlin, w tym wypadku piersi z kurczaka. Obsuszą się ładnie i jutro będą gotowe do wędzenia. Z tym, że nie kieruję na dmuchu, jak widzieliście przed chwilą, nie kieruję na dmuchu na wędlinę, na piersi z kurczaka czy na jakąś inną wędlinę, tylko po prostu tutaj z powietrza zmniejsza wilgotność powietrza w tym pomieszczeniu, co właśnie to mi daje, że obsuszy się ładnie. Resztę obsuszę sobie po prostu w wędzarni jutro rano, czym będziecie po prostu świadkami i zobaczycie to. Witajcie kolejnego dnia. Piersi z kurczaka już są w mojej wędzarni. Rozpaliłem z pół godziny temu, przed chwilą co włożyłem je do wędzarni. Jest w tej chwili około godziny 7. Zobaczcie do środka. Tak to się prezentuje. Będę <clears throat> utrzymywał w wędzarni temperaturę około 50 stopni. Na razie jeszcze troszeczkę je podsuszę, chociaż w domu jak wisiały sobie, to trochę obeschły, ale jeszcze podsuszę, niech się w środku dojdzie pewna temperatura, żeby mi się nie zaczęły, drugi raz po prostu pocić. Niestety w takiej scenerii, bo na zewnątrz pogoda jest do bani. Za chwilę pewnie zacznie padać, ale poradzę sobie, mam tutaj takie zadaszenie zrobione, więc na pewno dam radę. Zrobiłem jeszcze taki eksperyment, zobaczcie.
Postawiłem na palenisku, postawiłem baniak z wodą. Woda już paruje. A po co ten baniak z wodą? Bo piersi, jak Wam już chyba wcześniej wspominałem, nie będą podpiekane w wędzarni, tylko po prostu będą parzone, gdyż uważam, że parzone piersi są bardziej soczyste. Tak mi się po prostu wydaje i tak już robię od kilku lat. No cóż, widzimy się później, jak te piersi zaczną nabierać ładnego koloru. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Zawsze u mnie na kanale coś się dzieje, staram się co tydzień jakiś filmik fajny dodać. Jak nie z wędkowania, to z moich kulinarnych podboi, że tak powiem. Jeszcze nie wspomniałem, daszek na razie mam uchylony. Po prostu na takim drewienku on sobie leży, balansuje sobie tak. To mi zapewni, że ta wilgoć jeszcze ucieknie. Jak będę widział, że piersi już są ciepłe po prostu w dotyku, to przymknę to i temperaturę będę utrzymywał, tak jak Wam wcześniej mówiłem, około 50 stopni. Tak się będą wędzić do uzyskania pięknego koloru. A później parzenie pokażę Wam. Zobaczcie, 3 godzinki wędzenia w temperaturze około 50 stopni. Myślę, że jeszcze godzinkę potrzymam i będę je parzył. Tak pięknie już wyglądają. Mają ładny złoty kolor. Oblepione są tymiankiem, jak Wam wcześniej wspominałem. No nic, widzimy się za godzinkę. Zobaczcie, tak się piersi prezentują po 4 godzinach wędzenia. Proszę zobaczyć. One jeszcze troszeczkę ściemnieją podczas parzenia, będą ciemniejsze. Więc myślę, że to już jest dobry moment, aby po prostu je parzyć. W jakiej temperaturze będę parzył? Zobaczcie, tutaj postawiłem sobie garnczek, jak pokazywałem Wam wcześniej na palenisku. Temperatura jest 71 stopni. To jest troszeczkę za mało. Postawię sobie garnczek po prostu na palniku, podgrzeję tą wodę do 90 stopni. Tak, 90-95 stopni i będę wrzucał tutaj piersi z kurczaka.
Piersi już lądują w garze, woda osiągnęła 90 stopni. Zobaczcie, już trochę dałem, wrzuciłem do gara i reszta ląduje. Nie wiem, czy sobie nie za mało wody nalałem, ale jakoś poradzimy. Jeśli wam się tak zdarzy, po prostu z czajnika zagotować wodę szybciutko i dolać do pełnego, ale myślę, że będzie akurat w sam raz, wam powiem. Tutaj jeszcze, zobaczcie, szwagrowa, szwagier dał mi, żebym mu uwędził coś takiego. Kiedyś w pracy dostaliśmy, nie wiedział, co z tym zrobić i dał mi dwa takie kawałeczki mięska po prostu i uwędziłem mu. No nic, zamykamy. Wrzucimy tutaj sondę do wody. Zobaczymy, ile ma stopni. I tak po prostu będę trzymał jakieś 30 minut. Po 30 minutach po prostu wyciągnę tą pierś i zobaczę, czy w środku ona jest po prostu czy się sparzyła. No cóż, widzimy się, ja będę to wyjmował. Zobaczcie, tak zacnie wyglądają te piersi z kurczaka. Wędziły się 4 godziny. Około 35 minut parzyłem je w wodzie o temperaturze około 80 stopni. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Za chwileczkę idę do domu, spróbujemy sobie. Piękne. Jestem bardzo zadowolony. <laughs> Witajcie w końcóweczce tego filmiku. Jak widzieliście, piersi pięknie uwędzone. Teraz je przekroję. Pokażę wam, jak wyglądają w środku. Biorę tam jakąś pierwszą z brzegu. A może tak w ten sposób uciachamy. Kilka plasterków. Cudownie pachnie. Zobaczcie. Już próbowałem je.
Ale powiem Wam, że teraz inaczej smakują troszeczkę jak kilka godzin temu, jak ciepłe były. Teraz mają troszeczkę inną konsystencję. Są soczyste. Na pewno wiele osób powie, że nie powinienem parzyć, ale wiecie co, tak jak mówię, wydaje mi się, że lepsze są parzone, gdyż wydaje mi się, że są po prostu bardziej soczyste. Tak jak mówię, nie robiłem przepisu pierwszy raz, także człowiek się uczy na swoich błędach i jak wy będziecie robić, też zapamiętajcie sobie, jak robicie. Następnym razem spróbujcie po prostu zrobić inaczej i wtedy sobie ocenicie, czy tak wam pasuje, czy może inaczej będzie lepiej. Również przez jakiś czas, jak robiłem, w ogóle nie dawałem żadnych przypraw. Tylko po prostu sól, zwykłą sól. Robiłem taką właśnie solankę, 80 gram na litr soli, też bardzo dobre wychodziły, ale wiecie co? Wydaje mi się, że z przyprawami jednak chyba lepsze są. No cóż, <clears throat> jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie łapeczkę, zasubskrybujcie kanał, pooglądajcie moje filmy z wypraw wędkarskich. Wędkowanie też fajna rzecz. <laughs> Można sobie zjeść takie rzeczy na przykład na łonie natury. Smakują na pewno inaczej i lepiej w jakimś doborowym towarzystwie. No nic, trzymajcie się do następnego filmu. Następny film będzie za tydzień i będzie to prawdopodobnie kiełbasa wędzona i kiełbasa na przykład do żurku wielkanocnego, czyli po prostu biała kiełbasa na zwykłej kuchennej soli. Także zapraszam. Trzymajcie się, na razie, hej.